Siema, gramy w grę. Dobra, tak więc siemaneczki, ziemeczki, z tej strony Rico, to jest kolejny odcinek z Minecrafta. I dzisiaj przychodzimy do was z Goldenem, z nową serią na kanale Włochata Przygoda.
Coś mi mówić?
Najlepiej się przywitać, nie?
Dzień dobry.
I dzisiaj sobie gramy na modach oczywiście, bo bardzo zauważyłem, że bardzo wam się podoba seria na modach. I generalnie to dosyć długo mnie nie było, bo ponad trzy miesiące, nie licząc trailerów i live'ów. Więc nie było na trzy miesiące i tak, gramy sobie na... Na, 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 na czym? Na modach, na Minecrafcie, jest fajnie.
No, sami stworzyliśmy paczkę.
Yy, właśnie, co jest najlepsze, to stworzyliśmy sami paczkę. Nawet żadnej, żadną paczką się nie insp-, inspirowaliśmy, ani niczym. Dobra, ja, Boże, dobra.
Ty, już mnie coś bije.
Dobra, to może tak yy, skończmy te formalności.
Czekaj, ja stąd uciekam.
Oczywiście myślę, że tak trzydzieści pięć łapeczek w górę, jak wam się uda dobić, to będzie naprawdę pog. No i oczywiście zapraszam też na kanał Goldena. Link będzie oczywiście w opisie. I czekaj, pomogę ci.
Weź to zatłucz, bo ja tu zginę. No to tak od razu, to niezbyt. Ale wnerwiony jest.
Dobra, i jeszcze chciałem wam powiedzieć takie coś, że yy, zostawiajcie suby u mnie, jak i u Goldena na kanale i zapraszamy was na naszego Discorda, którego też sam stworzyłem, bo Golduś tylko pomagał wymyśli, wymyśleć. No po, też, dobra, powiedzmy tak.
W drobnostkach pomagałem.
Tak, w drobnostkach, więc ja w na naszym Discordzie tam w tym, co link w opisie, mam dziewięćdziesiąt pięć procent yy, pr- swojej pracy. I dobra, stary, wiesz co?
Dobra, koniec gadania o tym, chodźmy po drewno, bo tu jest sześć wilków chyba, ty pół serduszka mam.
Yy, koniec gadania i lecimy. Dobra, chodź do tego lasu, bo tamte wi- No. Nie, byku, nie zgin. Byczku.
Ej, za tobą też goni jeden, a za mną dwa.
Wiem, dlatego ja mam te jakieś jagódki.
A pół serduszka mam.
Oczywiście jest...
No od pogu.
Dobra, stary, ja bym wrócił do tego kolorowego lasu tam, gdzie byliśmy. I, oczy-, i oczywiście paczkę wam udostępnimy, ale nie od razu, tylko tam, nie wiem, po kilku odcinkach, tak.
Można.
Żeby po prostu nie było, że już w pierwszym odcinku...
E, to taborówka.
Aha.
Czy to jest?
Bez kitu ona wybucha. Og- ogólnie yy, nie wszystkie mody znamy, bo niektóre po prostu dodawaliśmy, dodawaliśmy tak.
Dobra, chodź, bo nas dalej goni coś. Dobra, skaczę. Uff.
Ej, stary, wiesz, że to mi coś jedną taką yy, przypomina, bo byłem kiedyś na takim serwerze yy, Tropical Pack u Dextera, więc pozdrawiam cię, Dexter.
No.
I ta miejscówka jest mega podobna, taka górka była i tu też była woda.
I tu też były takie te... Lol, może ten sam seed jest. Choć nie brałem.
O widzisz.
I mamy Lucky Blocka tak przy okazji.
Ja już sobie drewno niszczę, wiesz?
Dobra, ja mam Lucky Blocka, więc otwieram.
Spoko.
Ciekawe, czy będzie szczęśliwy, czy nieszczęśliwy.
Oj, widzę, że chyba tam ci T N T leci z daleka. No to not pog. <laughs>
Eee... Lecimy dalej. I też możecie pisać w komentarzach, co byście chcieli, żebyśmy na tych odcinkach robili, bo no chcemy powrócić na, ty powrócić na to YouTube. Oczywiście Golden ma nowy kanał, bo tak sobie postanowił.
No, więc mam chyba tam piętnaście subów i tak jakby zaczynam od nowa, ale może mi wyjdzie.
Masz sikierkę?
Zobacz. Właśnie będę to tworzył, wiesz?
To może kilof stwórz i...
Ty, co ogarnąłem pana to?
Czekaj chwilę, bo ścinam drzewo.
Pa, jaka ciekawostka.
Fast.
Dobra, czekaj.
Dobra, leci. I oczywiście jest taka fajna animacja spadających rzeczy.
I zobacz na to. Właśnie zobacz na to, jak to leci, patrz. Czemu to się nie obraca? O, pa. Tam do tyłu zobacz, jak się kręci. Będę rzucał teraz. O, za tobą, o tu.
Ogólnie jeszcze...
Ale fajne.
O lol.
No, animację ma.
Dobra, ja tu... Zabierz... Czekaj, weź zabierz stone'a, żeby po prostu nie tworzyć yy, niepotrzebnie tych... I jeszcze też jest mod na zbroję, więc...
No.
Ee... Co to jest? Aha, dobra.
To więc pokrzam totalny.
Dobra, ja sobie... Bo widzę, że chyba... Stworzyłeś ten kilof?
No, jeszcze nie wiem, bo zbieram to drewno.
Serio, ty stworzyłeś sikierkę yy, drewnianą? Przecież to się nie, to się nie opłaca.
No, a czemu nie? Eee, tam.
Dobra, słuchajcie, zebraliśmy trochę drewka, drewienka i tego wszystkiego. I ja teraz zacząłem z-, robić powoli zbroję. Dobra. Dobra.
Co to jest?
Co tam tworzysz? Ogólnie jakieś...
Właśnie szukam broni.
Mm, ja sobie chyba stworzę... Nie wiem, katanę? Ja sobie katanę stworzę, czekaj, a co jest lepsze? E, obrażenia to ma cztery i dwa szybkości, a...
O, Stone Cutlass. Nie, co to jest?
Kutlas to.
Aha, się śmiesznie nazywa, zobacz. Tu jest.
Co, co, co?
Weź to podnieś, tu masz. Zejdź. O. Cutlass, <laughs> co to jest?
A to mam to samo.
O.
Dobra, stary, bo robi się noc, a my jeszcze chodzimy po, tak jakby po spawnie. Więc sobie bym się szedł w... No, gdzieś dalej od spawnu, więc dawaj, byczku, zabierz te te.
Dobra, mi by się jedzonko przydało, bo ja tu zginę zaraz.
Yy... Czekaj, to można jeść?
Bo serduszko mam tylko, wiesz?
A tu ma... Masz, a ty masz jedno serduszko?
Mhm.
To jest na strzała.
No właśnie wiem.
Ym, chcesz to?
Co? O!
Jagódki.
Jeszcze więcej muszę mieć, kurde.
Dobra. Ogólnie też jest taki mod, że jak skoczymy z liści, z wysokości, to one się na, pod, pod nami psują. I ten mod nam Matt Knight powiedział o nim. Bo nawet byśmy o nim nie wiedzieli. Tu masz jagódki.
O, dobra, wezmę sobie.
Trzymaj. Ej, już się noc zrobiła, nie?
No. To jest świnia jakaś, to idę po nią.
Gdzie świnia?
O kurde, czekaj. Tu gdzieś.
Ale ciemno.
No. Dobra. Trzeba zaciukać.
By, byczku, dawaj do mnie.
Już idę.
Chodź tu. Ogólnie też postaramy się, żeby...
O, sorry.
Ogólnie... I ogólnie, tak, cały czas mówię ogólnie. I u mnie to się prawdopodobnie nie zmieni, ale... E, generalnie to... E, odcinki będą... Będę się starał, żeby nie miały jak za dużo cięć, żeby po prostu było cały czas... Widzieliście, co robimy i po prostu co działamy.
No.
Więc, o Boże, u mnie, u mnie w brzuchu burczy.
Ej, to mam jedzenie do ciebie jeszcze.
Więc ja bym się wkopał, żeby nie było takiego, wiesz, yy, faila na start.
Możemy, możemy.
O dobra, mamy węgiel, więc zabiorę szybko węgiel.
Ty, bo tu ogóras jest. To uważaj.
Dobra, stary, ty się wkop lepiej gdzieś. Ja zabiorę...
Ty, odejdź!
Widziałem, bo zaświecił mi się. Z weź się wkop, ja tu zabiorę szybko tego Yy, węgla.
Czekaj, bo tutaj zombie idą.
O, generalnie to też nie pójdziemy od razu sobie na dungeony, bo graliśmy sobie tak po prostu, tak, żeby testować paczkę i dungeony są ciężkie. Znaczy, ciężkie. No, ciężko by przetrwać w nich by było. Wszędzie jest dirt.
No.
Ej, chodź tu w tym, ten wejdziemy sobie. Oj.
Gdzie ty jesteś? Tu.
Ten tu.
Nie, ogórasa mamy.
O nie. Ale rozjaśnił chłop.
No.
Coś się świeci. Coś się zbugowało. Dobra, żelazo mamy, więc jest... No i dobra, ja tu szybko nam zrobię... Weź postaw crafting, bo po co craftować tyle craftingów?
A, masz?
Dobra, ja tu... O nie, brakuje mi... Masz kamień? Daj kamienia!
E, mam, ile chcesz?
Yy...
Rany trzeba wypłynąć, o.
Już nic, już mamy.
A, dobra.
No bo przepalę sobie jedzenie. I... Przepalę sobie jedzenie i co zrobimy sobie jeszcze? Yy...
Ja tutaj wrzucę ten dziewięć pork chopów swoich.
Czekaj, zobacz, zobaczę na mapie, jak jest ta mapa. No znaczy tu jest tak zwalona mapa, bo tu graliśmy na ten, więc ona się jeszcze tak dobrze nie zaktualizowała, więc prawdopodobnie dobrze mamy zwiedzone ten tereny, tutaj te tereny pra- prawdopodobnie, więc dalej będziemy musieli iść w tą stronę. I jakoś to będzie. Teraz co zjem. Dobra, stary, ja bym, jak się, weź wrzuć, wrzuciłeś mięso też? Tak, wrzuciłeś.
No, dziewięć dałem tutaj. Ej, w ogóle jak to żelazo przepalić? Bo jest takie, takie co?
Jakie? Normalnie.
Do pieca?
Ta.
To pokczam. To sobie zrobię szybko piecyk.
Ta. Ogólnie to jest teraz... Oj, wpadłem. Sobie zobaczę co i jak. Mamy jakieś tu bloki. O, oczywiście mamy windy, bo bez wind według mnie by było ciężko. No znaczy, dałoby się, ale windy nam strasznie to wszystko ułatwią.
Mhm. Też myślę.
Więc też zapraszamy na live'y, które będą się odbywać. Myślę, że w piątek o, o, nie, o osiemnastej, nie? O dwudziestej coś u mnie będą w piątki o, o dwudziestej, a u Goldena to dowiecie się u niego na kanale.
No, różnie będą.
Który odcinek będzie u niego za pół godziny, nie? Jak oglądacie.
Mhm.
Więc myślę, że spodoba wam się...
Czy pokczam?
Ta, dokładnie, że spodoba wam się ta seria, bo my nad nią już myślimy nawet dłużej niż miał być Summerland, a Summerland i tak nie wyszedł, bo ludzie po prostu nie grali. Ale czy warto o tym mówić? Chyba nie, na odcinku. Więc jest wielki powrót, moje, mój wielki powrót na YouTube.
Nie, nie ma.
Myślę, że możesz tu dać jeszcze żelazo. A dobra, się już tam. Ten dobra, ja zabiorę sobie... Czekaj, to można przepalić albo jajka ugotować? Nie. Dobra.
Hmm.
Zabiorę to. Oj, nie, nie ten, tylko tym. I sobie zrobię pochodnie, żeby w nocy sobie rozjaśniać. Chcesz też?
E, już sobie zrobiłem.
Aha, okej.
Ja zobaczę, co mogę zrobić jeszcze. O, to fajnie wygląda.
Ogólnie jeszcze na, na pewno wgramy jakiś mod na deko-, nie znaczy na dekorację coś tu mamy, ale jeszcze jakiś mod się wgra.
E, mamy, no.
Ogólnie też możecie nam pisać w komentarzach u mnie pod odcinkiem, gdzie, gdzie byście chcieli, żebyśmy się osiedlili, czy na, czy na, na jakimś biomie ładnym, górzystym, czy na płaskim, w górze, czy nie w górze. Więc piszcie, piszcie, a my na pewno będziemy to brać pod uwagę.
Weź na chwilę postaw crafting.
Yy, trzymaj.
Bo skraftuję tutaj potężną broń.
Mówisz?
No.
Ogólnie jest taki miecz jak Dragon, Dragon, yy, Dragon Killer, ale my go nie, nie będziemy craftować.
A. U.
Co ty masz?
Młot, on dziesięć damage'a daje.
Jak się go craftuje?
E, dwa patyki i trzy żelaza. Ale chyba z kamienia też można.
O, i trzy?
No to to wiem. No co jest? Gówniak mały.
Dwa, dwa patyki i...
Czy ja tobie skraftuję, wiesz?
Czekaj, że tak?
Ja tobie skraftuję.
Czekaj.
Cyk, cyk, cyk.
Mm.
Dobra, masz, Andrzej. O.
Gdzie ty go rzuciłeś? Aha, dobra, podniosłem go.
O, masz.
Czekaj. R.
Jak to wali po dziesięć.
Ach tak, na ukos.
No.
Mój wali po dziewięć.
No i pokczam.
Dobra, idziemy, bo tak tu będziemy stać na...
Ej, on działa jak kill-off. Pana to.
O! Ej, tu no to... Ciekawe, czy jeszcze drzewa można ścinać nim, jak...
E, drzewa to chyba tym, taką siekierą wojenną jest taka tutaj też. Ona zadaje dziesięć przecinek dwa damage.
Aha. No, ej, raczej, no, będzie coś takiego... Dobra, drzewo się obaliło. Strasznie mocno mi się ten podoba, taki daje realizmu trochę.
No on jest fajny.
Dobra. Czekaj, w którą stronę... Sta- stamtąd przyszliśmy, więc ja bym poszedł w tamtą stronę.
W ogóle jak to wygląda?
Bo to jest ciasno, co jest?
No.
Nie podoba mi się to.
Ej, ale coraz bardziej się robi ciasno.
Jakie góry, zobacz tam. Na wprost.
Widzę. Przez wodę, ale widzę. Ale... To są...
Ty, pa, jakie kozy.
O lol, dobra, dawaj. Ciup, musimy je... Yy, oj, oj.
O nie, piranie, ty.
O nie, uważaj.
Uwaliłem ją.
Kozo. Dzięki, stary. Nie, pierdzielno z młota i... Ty masz jeszcze sikierkę, ją?
No.
Ten, co się zrobił.
Mogę ci zrobić z kamienia.
Nie, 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 dawaj na...
O rany, ja może podbuduję się.
Szybko tutaj, pyk, pyk, pyk. Dobra, bym się tu gdzieś wkopał, stary, chodź.
No okej.
Szybko tutaj się wkopiemy, zakończymy elegancko odcinek. Dobra, starczy.
Jeszcze to.
Dobra. Stawiamy crafting. Ten se łódkę postawił. Dobra. Więc e, dziękuję za obejrzenie pierwszego odcinka z Włochatej Przygody. Oczywiście ze mną był Golduś. Przywitaj się, pożegnaj się.
Do widzenia państwu.
E, więc kolejny odcinek jest u Goldena, więc zapraszam. On będzie o... za pół godziny, jak ten, dobrze. O piętnastej trzydzieści.
No, dokładnie.
Więc trzymajcie się, na razie.
Yo.
Cześć.